Dzień dobry, witaj na moim kanale. Nazywam się Katarzyna Polechońska. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na mój temat, zapraszam do zakładki informacje. W tym miejscu chcę dzielić się wartościowymi materiałami odgrywającymi istotne znaczenie w procesie modyfikacji nawyków żywieniowych, kształtowania sylwetki oraz szeroko rozumianego zdrowia. Zatem spodziewaj się treści w zakresie motywacji, odżywiania i treningów. Zapraszam Cię do wysłuchania ósmego podcastu. Tym razem opowiem o jajkach. Jeść czy nie? A jeśli tak, to ile? Dwa, siedem, dziesięć. Na dzień, na tydzień. Wśród wielu z nas to sprawa nadal kontrowersyjna, głównie z uwagi na sławny cholesterol. Ale do tego także dojdziemy. Temat jajek od dawna budził, budzi i pewnie będzie budzić duże zainteresowanie. Odkąd sięgam pamięcią ze względu na ich bogaty skład, na całym świecie analizowano ich wpływ na nasze zdrowie. Zresztą badania trwają nadal, bo choć dziś wiemy już o nich bardzo dużo, to nadal nie wszystko. Niezaprzeczalnie jajka są najtańszym i najłatwiejszym źródłem do pokrycia zapotrzebowania na wiele substancji niezbędnych dla naszego zdrowia. Teraz kilka faktów. Średniej wielkości jajko to około osiemdziesiąt pięć kilokalorii. Znajduje się w nim pełnowartościowe białko łatwo przyswajalne. Warto podkreślić, że do życia potrzebujemy dwudziestu aminokwasów. Sami wytwarzamy jedenaście, a resztę może dostarczyć jajko. Zawiera witaminę A, E, D, K, witaminy z grupy B, składniki mineralne jak fosfor, potas, sód, wapń, żelazo, magnez, miedź, cynk i niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe. Zawarte w skorupce sole wapnia są przez nas przyswajalne aż w dziewięćdziesięciu procentach. Błony jajka bogate są w kolagen, glukozaminę i kwas hialuronowy. Jajko ma w składzie niezbędną dla pracy mózgu lecytynę i cholinę, a także lizozym i cystatynę, niszczące wirusy i bakterie. H D L alfa lipoproteina, zwana potocznie dobrym cholesterolem, kryjąca się w jajku około dwustu miligramów, ma właściwości przeciwmiażdżycowe. Spożywanie jaj nie ma u osób zdrowych znaczącego związku z rozwojem chorób układu krążenia i rozwojem cukrzycy typu drugiego. Bardziej bać się należy przetworzonej żywności, tłuszczów trans, zwierzęcych, nadmiaru cukru, braku ruchu oraz powikłań otyłości. O tym mówiłam już w poprzednich podcastach. W jakiej postaci je spożywać? Gotowane do pięciu minut są idealne. Po dłuższym czasie następują już straty witamin i obniżenie wartości białka. Pojawia się też reakcja siarki z żelazem, widoczna w postaci zielonkawej obwódki dookoła żółtka. Można je smażyć na maśle, bo ich białko ścina się już w sześćdziesięciu stopniach Celsjusza, zanim wytworzy się rakotwórcza akroleina. Oczywiście osoby z alergiami oraz innymi zaburzeniami zdrowotnymi, w wyniku których zalecenia lekarskie będą wskazywały na jakieś ograniczenia, Muszą dostosować jadłospis do swojego stanu zdrowia. Więcej na ten temat znajduje się w popartych licznymi badaniami pracach polskiego guru od jajek profesora Tadeusza Trziszki. Trzymam kciuki, a w wolnej chwili zapraszam do mojego świata. Linki znajdziesz w zakładce informacje. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję oraz ocenę, ponieważ dzięki temu mogę docierać do większego grona odbiorców. Do usłyszenia. Treningowe buziaki.